Carlo Collodi, Pinokio. Rozdział 9. Pinokio sprzedaje elementarz, żeby pójść do teatru marionetek. Kiedy już śnieg przestał padać, Pinokio ze swoim pięknym nowym elementarzem pod pachą wyszedł na drogę wiodącą do szkoły, a idąc snuł w swoim móżdżku tysiączne fantazje i budował zamki na lodzie, jeden piękniejszy od drugiego. I rozprawiając sam ze sobą, tak mówił. Dzisiaj w szkole chcę od razu nauczyć się czytać. Jutro nauczę się pisać, a pojutrze rachować. Potem, dzięki moim zdolnościom, zarobię moc grosiwa, a za pierwsze grosze, jakie mi wpadną do kieszeni, sprawię tatusiowi piękny wełniany kaftan. Co ja też mówię, wełniany to za mało. Chcę, żeby był ze srebra i złota i z brylantowymi guzikami. Ten biedny człowiek naprawdę zasługuje na to, bo przecież, żeby mi kupić książkę i dać wykształcenie, został w samej kamizelce. Na taki mróz. Jedynie tylko ojcowie są zdolni do takiego poświęcenia. Kiedy tak mówił ze wzruszeniem, wydawało mu się, że słyszy w oddali dźwięki piszczałek i uderzenia w wielki bęben. Pi, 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 bum, bum, bum. Zatrzymał się i nadstawił ucha. Dźwięki dochodziły z głębi długiej poprzecznej ulicy, która wiodła do małej osady obudowanej nad brzegiem morza. Co to za muzyka? Szkoda, że muszę iść do szkoły, inaczej to... Stanął niezdecydowany. Jednak trzeba było coś postanowić. Albo iść do szkoły, albo posłuchać piszczałek. Dzisiaj pójdę posłuchać piszczałek, a jutro pójdę do szkoły. Na pójście do szkoły zawsze jest jeszcze czas, powiedział Urwis, wzruszając ramionami. Jak powiedział, tak zrobił. Natychmiast skierował się w przecznicę i zaczął pędzić co sił w nogach. Im dalej biegł, tym wyraźniej słyszał dźwięk piszczałek i głuche uderzenia w wielki bęben. Pi, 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 bum, bum, bum. Aż oto znalazł się na środku placu pełnego ludzi, którzy tłoczyli się koło wielkiego baraku z drzewa i płótna, pomalowanego w tysiączne kolory. Cóż to za barak? Zapytał Pinokio, zwracając się do jakiegoś chłopczyka z tej osady. Przeczytaj afisz, na którym wszystko jest napisane, a dowiesz się. Chętnie bym to zrobił, ale właśnie dzisiaj nie umiem czytać. Ty ośla głowo, więc ja ci przeczytam. Dowiedz się więc, że na tym afiszu wypisane jest czerwonymi literami Wielki Teatr Marionetek.
Czy dawno zaczęło się przedstawienie? Właśnie się zaczyna. A ile się płaci za wstęp? 4 soldy. Pinokio, który aż drżał z ciekawości, stracił panowanie nad sobą i nie wstydząc się wcale, powiedział do chłopczyka, z którym rozmawiał: Mógłbyś mi pożyczyć do jutra 4 soldy? Chętnie dałbym ci je, odpowiedział tamten drwiąco, ale właśnie dzisiaj nie mogę ci ich dać. Sprzedam ci mój surducik za 4 soldy. A po co mi ubranko z papieru w kwiatki? Jeżeli deszcz je zmoczy, nie ściągnę go z grzbietu. Chcesz kupić moje trzewiki? Dobre są do rozpalenia ognia. Ile dasz za czapeczkę? Istotnie, świetny nabytek. Czapka z ośrodki chleba. Chyba po to, żeby myszy przywędrowały i zjadły mi ją na głowie. Pinokio stał jak na szpilkach. Już, już miał wystąpić z propozycją, ale nie miał odwagi. Ociągał się, wahał, męczył. W końcu zapytał: Dasz mi 4 soldy za ten nowy elementarz? Jestem chłopcem i niczego nie kupuję od chłopców, odpowiedział mały rozmówca, który był znacznie mądrzejszy od Pinokia. To ja kupię elementarz za 4 soldy, zawołał handlarz starzyzną, który przysłuchiwał się rozmowie. Książka została natychmiast sprzedana. I pomyśleć, że ten biedak Geppetto został w domu i marzł w samej tylko kamizelce, ażeby synowi kupić elementarz. Ciąg dalszy nastąpi.